Zadanie siedemnaste. Kwadrat o boku A przedstawiony na rysunku pierwszym rozcięto na dwa przystające prostokąty, z których ułożono figurę jak na rysunku dwa. Czyli jeżeli to był kwadrat o boku A, to sobie jakoś pooznaczamy, skoro nie mamy długości, no to tutaj będą A na dwa miały te boki tego prostokąta, który tu powstał. I ułożono z tych dwóch prostokątów taką tutaj figurę. Pole ułożonej figury jest równe polu kwadratu. No tak, no to jasne, no bo to są te same prostokąty co tu. Chociaż one wyglądają takie trochę, jakby ta długość wcale nie była równa tej długości, jakby to było dłuższe. No ale skoro piszę, że to z tych prostokątów ułożono tą figurę, no to one muszą mieć, no to muszą być te same prostokąty co tu. No nie ma opcji innej, skoro to piszę, że z nich ułożono. Dobra, no i dalej. Obwód ułożonej figury jest o półtora A większy od obwodu kwadratu. Obwód tej figury. No to obwód tego kwadratu, no to będzie cztery a. A obwód teraz tej figury jaki by był? No tutaj tak, obwód, czyli suma tych wszystkich tutaj takich odcinków. I teraz na przykład no nie wiemy, ile mają te odcinki, tak? Więc tu musimy tak całościowo to liczyć. Na razie sobie sumujemy te odcinki, które wiemy, ile mają. Czyli tak, ten i ten wiemy, że mają razem a na dwa. I ten też ma a na dwa. Czyli to będzie a na dwa razy trzy, tak? Czyli a na dwa razy trzy. Później mamy jeszcze te odcinki tu, ten to będzie miał a, ten też będzie miał a i ten też będzie miał a, tak? Czyli znowu będzie plus trzy razy a. I teraz co zrobić z tymi odcinkami? Jak zapisać, ile one mają? No to wiemy, że te odcinki będą miały, można zapisać w ten sposób, że to będzie a minus pół a. No bo skoro tutaj będzie pół a, a to jest a, no to to będzie też pół a, czyli plus jeszcze to a na dwa. Jedno, to będzie to. No i teraz mamy już cały obwód, jak to dodamy. Tu mamy trzy razy a na dwa, a że doszło jeszcze jedno a na dwa, no to będzie a na dwa razy cztery plus trzy a, a na dwa razy cztery to dwa a plus trzy a, no to będzie pięć a. Czyli czy jest ten obwód o półtora większy? No nie, to będzie fałsz, bo jest większy o jeden a. Obwód ułożonej figury jest równy pięć a, no tak, tutaj będzie prawda.